Już za dwa, powtarzam dwa dni, w niedzielę po dwudziestej pierwszej premierowy odcinek siódmej serii waszego ulubionego programu Rolnik Szuka Żony. Jak wiadomo, seria zaczyna się odcinkiem z listami, ale i tak nie możemy się już doczekać. Zwłaszcza że edycja jeszcze się nie zaczęła, a my już wiemy, jak się zakończy. Pierwszy raz mamy aż takie inside newsy, nasi szpiedzy widzieli już wszystko, specjalnie dla was, dlatego śledźcie kanał, żeby być na bieżąco. Dzisiaj wyjątkowo bez długiego wstępu, bo okazało się, że produkcja oczywiście potwierdziła to, o czym my mówiliśmy wam już kilka miesięcy temu. Serio, oni zawsze tak bardzo po czasie, czyli mianowicie zmianę formuły programu. W sumie z sezonu na sezon są zawsze jakieś zmiany. Na przykład w zeszłym roku po raz pierwszy listy zostały rozdane komisyjnie, tak, że każdy rolnik mógł zobaczyć, ile dostała reszta, i tym samym poczuć się albo zwycięzcą, albo przegranym. Wiadomo, że już na tym etapie Waldek stracił chęć do dalszego uczestnictwa, a wybrane kandydatki tylko utwierdziły go w decyzji o rezygnacji z dalszego uczestnictwa. W tym roku tak nie będzie. Wszystko oczywiście przez pandemię. Produkcja przyznała, że starała się zminimalizować liczbę osób na planie, a to oznacza oczywiście powrót do pierwotnej formy przekazania listów rolnikom, w osobności, przeważnie tylko rolnik, Marta Manowska i ekipa filmowa, czasem jakaś mama do pomocy, przynajmniej nie będzie wygranych i przegranych, ale jak wiecie, to jeszcze nie wszystkie zmiany. Główną zmianą w formacie będą odcinki z randkami, bo tym razem randki odbywają się oddzielnie. Nie ma grupowego spotkania, machania do tłumów na schodach, zgadywania, która kandydatka jest czyja i tak dalej. Każdy z rolników spotykał się ze swoimi kandydatkami indywidualnie. Mówiliśmy wam o tym wcześniej, ale produkcja właśnie oficjalnie to potwierdziła, także przygotujcie się na zupełnie nowy sezon Rolnik Szuka Żony, inny niż wszystkie. Podobno ma być wyjątkowo zabawnie, no zobaczymy dla kogo. Dla widzów zawsze jest zabawnie.